O, cofaj!
O, po skrzyni?
Nie, tam tak ciężko wsteczny wchodzi, wiesz? Tam jest wsteczny, tylko czego znaleźć.
O! Kurwa, więcej nas nie pniemy! Kurwy synu, byłaś! Uciekać!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Zbieraj telefon.
Kurwa, ale spierdoli.
To biegi?
Coś się zjebało. Awaria. Ty idziemy razem. Ja pierdolę.
Tu nie.
No mówię, coś jebło.
To telefon.
Kurwa. Grzesiek, to twoja wina.
Ale...
Fatum! Fatum!
Kurwa, tam staliście przez was, pecha ściągacie.
Kurwa mać. Telefon mi się rozpadł.
No i pizda.
Co to się stało?
Nie wiem, wiesz co, wybierak albo coś, witam Boczuś.
Witaj.
Prawdopodobnie... Nie wiem no.
Taki kurwa mechanik.
Cześć Paweł. Takie kociarstwo kurwa, koty stały na rogu, się spierdoliło.
Pier... Pierdoli, pecha przyniosłeś.
Kurwa nóż.
A jak tam było dojście?
No dojście było ładnie tu.
Tylko z wyjściem trochę gorzej.
Tylko z wyjściem kurwa.
Ty, no ale jak to można to przejechać bez tego? Powiedz mi.
Można, ręcznym trzeba się lekko.
Można. Lekko to.
Jeden ładnie złamał.
Bo Piotrek pokazał, że się da tym czarnym. No, tą fiestą czarną.
Pięknie.
Kurwa, myślicie, że z moją wagą to ja
Przyjechać.
Jeszcze fanty znalazłem.
Ruszyć biegami? Czekaj.
Kurwa, no.
Kogo to kurwa?
O, Andrzeja. <laughs> Ja będę biegł. Ja ten...
Tak o, mam podnośnik, mam klucze, mam wszystko.
Ej, nie, ja nie zrobię.
Czekaj, czekaj. Jeszcze nie, bo kurwa nie idzie ręki wsadzić nawet.
Jeszcze nie popatrzył gdzieś.
No. No ruszaj.
Coś pod autem się upierdoliło. Ona tam tak lata.
Gdzie?
Pod autem jakieś mocowanie, nie wiem, czy tam jest kulka plastikowa, czy co.
Masz tu podnośnik, Oluś?
No ale to nie, to, to i tak nie ma znaczenia.
No. No.
Nie, to już jest po.
Na dole cały drążek tak lata.
Aha, czyli nie ma łączności z, z tym.
Tak.
Masz bezprzewodową skrzynię teraz.
A skrzynia działa? Tato?
Ty to też już nie będziemy patrzeć na rally
No to dobra, to, to, to trzeba iść ryja ochlać, no i tyle.
Pecha przyniosłeś.
No.
Czyli tato musi...
Przecież widzisz, że to jeden wielki pech.
No.
Trzeba nową skrzynię kupić?
Patrz.
Kto przyjechał, więc kto sabotował?
Nikt nie przyjechał.
A odkąd się przyje... Przy... Od...
Janeczko zrobił sabotaż i tyle z tego. Chodzi się cieszę teraz, patrz, patrz.
Kurwa, Janeczko, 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 zawsze wina Janeczki, tak?
A, a czy ja?
Dobra.
Masz kiełbasę?
Nic nie ma.
To co, idziemy poglądać, nie?
Chodźcie na tą szybką partię tam.
Mhm.
Dobra, wrzuć to do samochodu.
Tato, pojedziemy po coś do picia?
Jest tu sklep otwarty?
Powódkę później.